Mówi się o tym, że wszystko jest jasne, bo znamy wyniki w tegorocznym głosowaniu budżetu obywatelskiego. Na ponad siedemset projektów zgłoszonych wybrano niewiele ponad sto, no około stu pięćdziesięciu. Panie prezydencie, proszę mi powiedzieć, trzy zwycięskie projekty ogólnomiejskie to?
Przede wszystkim zajęcia sportowe, mam na myśli dziecięce mistrzostwa w piłce nożnej Krakowa. To bardzo duży projekt, zdobył ogromną popularność, przebił się ponad wszystkimi. I drugi bardzo ważny projekt to są nasadzenia drzew. To jest coś, co już jest typowe zarówno dla miasta, jak i dzielnic. No i wreszcie trzeci bardzo ciekawy projekt zdrowotny, mówiący o diagnostyce chorób onkologicznych poprzez badania krwi. Wszystkie te trzy projekty to jest tak naprawdę odzwierciedlenie tego, co interesuje mieszkańców nie tylko na poziomie ogólnomiejskim, ale także dzielnicowym. Sport, zieleń w różnych formach, nasadzenia, skwery, ale także zdrowie i, co jest też bardzo istotne, integracja społeczna. Mnóstwo projektów zakładających spotkania mieszkańców, czy to w do ośrodkach kultury, czy też przy okazji różnych pikników. To jest rzecz, która jest bardzo cenna, wartościowa, ponieważ ona pokazuje, że zmienia się trend, to znaczy wychodzimy już z zamkniętych mieszkań, chcemy się spotykać, chcemy wychodzić w przestrzeń, kontaktować się, rozmawiać. To bardzo ważne.
No właśnie, pojawia się też w tych głosowaniu ogólnomiejskich projektów zmiana trendu, zmiana tendencji, bo zwykle, co nas nie dziwiło, zwyciężały projekty ogólnomiejskie także poświęcone zieleni, a w tym roku jest to sport, czyli co, krakowianie zauważają, że tej zieleni jest już dużo i teraz chcą spędzać czas w zieleni i dbać inaczej o swoje zdrowie?
Ja myślę, że to jest raczej uzupełniające się. To nie jest tak, że projekty zielone zniknęły. One dalej uzyskują duże poparcie w zasadzie w każdej dzielnicy. Natomiast są także zajęcia sportowe, takie, które pokazują, że możemy aktywnie spędzać czas w oderwaniu od komórek, w oderwaniu od komputerów. Moim zdaniem to jest cenne, bo pokazuje, że mieszkańcy chcą wykorzystywać uroki miasta w różnych jego częściach, a też te uroki poprawiać poprzez właśnie zieleń, czy też innego rodzaju sposoby aranżacji przestrzeni.
To powiedzmy jeszcze na koniec, kiedy one będą tak naprawdę realizowane. No bo teraz znamy wyniki, one są kierowane do realizacji. Kiedy ich efekty będziemy mogli dotknąć, doświadczyć?
Na podstawie wyników głosowania prezydent wyda zarządzenie, przekazując poszczególne zadania jednostkom, które będą te zadania realizowały. I to są zadania realizowane w przyszłym roku oraz w roku następnym na kwotę trzydziestu ośmiu milionów złotych.
Kwota niebagatelna. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.